Z wielką satysfakcją tutaj razem z Ewą Pawelą otwieramy. Witamy Was w ramach Telewizji N T V. Rozpoczynamy Międzynarodowy Dzień Walki z Kontrolą Umysłu. To już po raz szósty. Przygotowane są materiały, rozmowy. Jest to duża historia. Ewa Pawela Wam teraz krótko scharakteryzuje te materiały, chociaż ja prowadziłem, ale Ewa też brała bardzo istotny, istotny tutaj udział w pracach przygotowawczych. Co takiego ciekawego i ważnego w tym rocznicowym, wiesz, szóstym roku?
Janusz, pozwól, że zanim, e, prawda, przystąpię do pokazywania tej naszej tegorocznej e, oferty, to no, chciałam podziękować serdecznie naszym widzom za to, że od e, sześciu lat nam wiernie towarzyszą, że ten temat, mimo że wy, wyemitowaliśmy już ponad dwieście programów na ten temat, że ten temat nadal ich interesuje, a przede wszystkim, że no bardzo dramatyczna sytuacja polskich ofiar kontroli umysłu i ofiar kontroli umysłu na całym świecie, no jakby trafiła do ich serc.
Tak, najważniejsze.
No i są naszymi od lat sprzymierzeńcami. Pomagają nam, starają się nas podtrzym- podtrzymać na duchu. No i jak chyba sam widziałeś na tych protestach, w których wspólnie e, uczestniczyliśmy, no ja naprawdę dostawałam od Państwa ogromną porcję energii, motywacji, wsparcia i to naprawdę, e, i to naprawdę grzeje serce i pomaga.
Wsparcia, podziękowań. Dodaje sił.
Dodaje sił, ale proszę Państwa, dodaje sił nie tylko mnie, bo za mną jest naprawdę rzesza osób wyjątkowo doświadczonych przez los.
Tutaj tylko dodajmy jeszcze jedno słowo, że w naszym środowisku, które ma różne zainteresowania, nie wszyscy do końca jakby rozumieją wagę tej sytuacji i to, że to jest, dzieje się naprawdę, więc nawet tutaj nie zawsze wiem, że możemy liczyć na stuprocentową waszą akceptację, ale tych, w ciągu tych kilku lat myślę, że znacząco poszerzyło się grono tych widzów N T V, którzy zobaczyli, że to nie są przelewki, że to są realne fakty.
Ale Janusz, wiesz, po prostu Dogoniła nas rzeczywistość, proszę Państwa.
Dołączyli, prawda?
Myśmy z Januszem, tak. kiedy zaczynaliśmy, kiedy pojechaliśmy na, do Brukseli w dwa tysiące czternastym roku na pierwszą europejską konferencję przeciwko elektronicznemu nękaniu, gdzie spotkaliśmy doktor Rauni Kilde, w hołdzie której organizujemy od tych sześciu lat te spotkania, to myśmy sobie, no myśmy wiedzieli gdzieś tam jakoś mgliście, prawda, że to ma służyć zniewoleniu nas wszystkich, że nadejdzie ta światowa dyktatura wojskowa, ale no mniej więcej od tych dziesięciu miesięcy to my sobie sami wymieniamy takie uwagi, że, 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 że wiedzieliśmy to jakoś teoretycznie.
Tak, to było jak przez mgłę.
Natomiast przyszło znacznie szybciej i znacznie brutalniej i znacznie dotkliwiej, niż mogliśmy to sobie w ogóle wyobrazić. I proszę Państwa, no cóż, nawet ci, którzy przed laty pokpiwali, wyśmiewali i mówili, aha, no to ci foliarze, ci oszo- te oszołomy, to po prostu w tej chwili już zdają sobie sprawę, że te, ten cały wachlarz tematyki, który my przy okazji mówienia o kontroli umysłu poruszaliśmy, chipowanie, inwigilacja, kontrola, to tak naprawdę puka w tej chwili do wszystkich drzwi na całym świecie i pan Stanisław Krajski nakręcił taki odcinek, że foliarze mieli rację. I tak naprawdę, proszę Państwa, no, my dedykujemy ten program no, wszystkim mieszkańcom Ziemi, bo jeżeli zostaniemy wszyscy zaszczepieni, jeżeli nam się wprowadzi te um, mikrochipy czy nanochipy do naszych organizmów, to proszę Państwa, znajdziecie się naprawdę w naszej sytuacji i tu jest o co walczyć, bo walczymy nie tylko każdy z nas o samego siebie, ale walczymy tak naprawdę o ludzkość i walczymy tak naprawdę o nasze człowieczeństwo.
Nanochipy.
I yy,
Te dwa materiały przygotowane na, na dzisiaj, prawda? Nagrywałem troszkę wcześniej, też chcę być wobec uczciwi, ponieważ mieliśmy te różnych przygód, robienie live'ów czy poprzednie lata i postanowiliśmy wszystkie materiały nagrać tak prawie tuż przed, <laughs> wcześniej.
wcześniej również to nasze powitanie
Ale to jest naprawdę tuż, tuż i program jest przygotowany.
yy, i po prostu no, dla nas w naszych, w naszych głowach to już jest, prawda, to już jest właśnie ten dzień, to już jest właśnie to święto.
Ale w studio będę w tym czasie, będę czuwał, gdy cokolwiek się zdarzyło nadzwyczajnego, wtedy wejdziemy na live.
Odpukaj, odpukaj.
<laughs> Może będą dobre wiadomości.
Natomiast, natomiast proszę Państwa, no, w menu tegorocznego Święta Walki z Kontrolą Umysłu są dwa, w zasadzie trzy wspaniałe wywiady. W poniedziałek, ósmego lutego, to będzie wywiad z Zofią Filipiak, prezesem Stowarzyszenia Ofiar Kontroli Umysłu w Polsce STOPZET. Zofia opowie Państwu o kolejnym roku zmagań stowarzyszenia z bezdusznością polityków, z bezdusznością całego systemu, dlatego że dużo się w STOPZEcie w tym roku działo na niwie właśnie składania pozwów do sądów, pozwów zbiorowych, żeby nas wreszcie od tej opresji uwolnić.
Całego systemu.
Również w poniedziałek zobaczycie Państwo wywiad, długi wywiad, ale z, ja go, ja go jeszcze, ja go jeszcze nie słyszałam, ale miałam przyjemność rozmawiać z panią Elaną Freeland w ubiegłym roku.
Długi wywiad. Z tłumaczeniem bezpośrednio, więc on trwa faktycznie godzinę, a dwie fizycznie.
Państwo też już powinniście ją znać i wiedzieć, że jest prawdziwym ekspertem w zakresie tych wszystkich najnowszych technologii. W tym roku ukończyła swoją trzecią książkę poświęconą syntetycznej biologii i transhumanizmowi. Ale Janusz, dwa słowa od Ciebie, bo to Ty z nią rozmawiałeś.
Tutaj, tutaj, tutaj bardzo, bardzo ta książka oczywiście będzie pokazana, ona jest w wersji angielskiej, okładka, natomiast Elana, Elana skorzystała z faktu, że mówiła to już kiedyś zresztą, że kiedy rozmawia z Amerykanami o tych sprawach, to nie może sobie pozwolić za bardzo na pewne spojrzenie z takiej głębszej duchowej perspektywy. Ale skoro mówi do Polaków, do tutaj ludzi z Europy Wschodniej, ona wyczuwa, że jesteśmy w tym kierunku dużo bardziej otwarci i rozumiemy. Stąd też tej jej po prostu wypowiedziach bardzo często pojawiało się choćby nazwisko Rudolfa Steinera, pewne, pewne, pewne jej jakieś takie powiedzmy filozoficzno-duchowe aspekty postrzegania tej rzeczywistości globalnej, ale też nie omieszkała mówić o różnych konkretach, sporo tam też było o tych kwestiach nano. Ma, kobieta ma niesamowite wyczucie po prostu czasów, w których żyjemy i ma takie wyczucie, w które wie, jakie po prostu te kropki łączyć, te, te różne dziedziny wiedzy, prawda, od cybernetycznych zagadnień informatycznych, fizykę, chemię, po zagadnienia socjologiczne, duchowe. To są ci ludzie, którzy rozumieją świat właśnie w pełni, ponieważ współczesna nauka, jak wiecie, tych wszystkich naukowców po prostu rzeźbi na zasadzie masz swój segment i wiesz odtąd dotąd, masz swój segment, masz swój segment, one są, te wszystkie segmenty są bardzo rozdzielone. I stąd też po prostu trudno znaleźć sojuszników do rozpoznawania tego, co dzieje się na Ziemi, prawda, co dzieje się tutaj. A ona poprzez własne studia, z tym, że to Ewa ją znalazła, to tam dużo mówić.
To zna, znaczy, nie, nie, inaczej.
<laughs> Ewa nam wyszukała ją dla nas. <laughs> Także świetnie.
Proszę Państwa, Elana jeszcze, i tutaj w tym momencie mówię do ofiar kontroli umysłu, czyli do moich braci w nieszczęściu. Elana nie tylko, prawda, pisze książki i teoretyzuje, ona, ponieważ jest osobą, no tak jak Janusz powiedział, głęboko duchową, to ona też czynnie i aktywnie stara się pomagać ofiarom kontroli umysłu na całym świecie, w jaki sposób, prawda, no nie tylko się zekranować, skorzystać z jakichś urządzeń, z orgonitów, ale też w jaki sposób walczyć swoją duchowością, swoją świadomością i swoim poziomem energii.
Mhm.
Także nie słuchałam tego wykładu, ale serdecznie polecam. Natomiast, proszę Państwa, ponieważ wszyscy, powiem to kolokwialnie, fajni ludzie na planecie się znają, to dzięki z kolei pośrednictwu Elany i pośrednictwu Konrada Stachnio, którego Państwo mieliście niedawno okazję oglądać na antenie N T V, dotarliśmy też do drugiej wyjątkowej kobiety, pani Catherine Austin Fitts, która w świadomości Amerykanów jest trochę taką sztandarową postacią świata alternatywnego.
Mhm. Tak, tutaj była rozmowa z nim.
Niektórzy ją określają wrogiem publicznym numer jeden głębokiego państwa, a to dlatego, że będąc bankierem i będąc członkiem gabinetu czy administracji George'a Busha ojca, ona po prostu miała wgląd właśnie w różne, różne rachunki i księgi finansowe administracji amerykańskich, kolejnych administracji amerykańskich i udowodniła im, prawda, że dwadzieścia jeden bilionów dolarów tylko właśnie w tej administracji, którą ona jakby miała pod swoją pieczą, zostało wyprowadzonych na tajne projekty.
Busha, seniora, tak. Dział mieszkalnictwo.
Projekty kontroli umysłu.
To już o, o bilionach mówisz amerykańskich, czy...
Nie, nie, mówię już o bilionach tłumacząc.
Bo...
Ona, ona po, po angielsku to są tryliony. To są tryliony, czyli zawsze schodzimy dwie, dwa oczka, dwa oczka niżej.
No właśnie o to mi chodzi. Tak, dlatego chciałem, żebyśmy...
Więc i mało tego, ona potem zrobiła audyt, no i jakby próbowała wytropić, na co dokładnie poszły te pieniądze. Ja Państwu w jednym z wywiadów Mówiłam o niej, mówiłam o jej wywiadzie, o aktualnej sytuacji pandemicznej. To jest kobieta, która naprawdę zna wszystkich. W związku z tym ma dostęp do informacji no, z inside'u.
Z różnych poziomów, że tak, władzy, tak.
Z inside'u. Zresztą jest wydawcą takiej serii raportów, to się nazywa Solari Report i naprawdę przez jeszcze jak była dyrektorem banku inwestycyjnego, jednego, jednego z najważniejszych na Wall Street, to ona po prostu, i ona to mówi otwartym tekstem, że, że przez jej gabinet przewijali się Bill Gates, Soros i prawda.
Takiego funduszu inwestycyjnego, tak. Widziała to z bliska.
Ona widziała to z bliska, ona poznała mentalność tych panów.
I nie ma wątpliwości, w jakim świecie żyje.
Ona nie ma wątpliwości, ale proszę Państwa, ona przede wszystkim mówi to prosto z mostu.
Bo, bo tak.
Z uwagi na to, że jest to osoba szalenie zajęta, więc w ramach, bardzo jej zależało, jest fanką doktor Rauni Kilde, więc bardzo jej zależało na tym, żeby być na afiszu tego Międzynarodowego Dnia Walki z Kontrolą Umysłu, tylko po prostu no, nie mogła się z nami spotkać przed tą datą.
Wcześniej, tak.
Zobaczycie Państwo wywiad z nią dziewiętnastego lutego na żywo.
Przygotowujemy się do tego wywiadu, nie martwcie się.
Przy, przygotowywujemy się i akurat tak się składa, że obie panie są zaprzyjaźnione, bo to jakoś tak jest.
No, Ewa jak zawsze trafia na właściwe osoby. Bardzo, bardzo Wam dziękujemy tutaj, Ewie też za przygotowanie tego dzisiejszego, bośmy razem pracowali, ona dużo pracy włożyła i zapraszamy Was na tutaj kolejne materiały, dwa konkretnie dzisiaj, no a tak powiedziałeś, następny po dziewiętnastej.
Ale proszę Państwa, nasza walka z kontrolą umysłu nie kończy się na, na obchodach.
Na obchodach.
Proszę Państwa, zapraszamy do następnego roku wytężonej walki z kontrolą umysłu i tym bardziej wytężonej, że naprawdę dotyczy to też niestety już i Państwa. Myśmy zrobili przez te sześć lat, co mogliśmy, żeby Was uprzedzić i żeby to jakoś powstrzymać. Niestety nie udało się i teraz to już naprawdę jest za pięć dwunasta i musimy to uczynić.
Zawsze można zdążyć. I zdążymy się obronić. No, to zawsze trzeba mieć nadzieję i Ewa też ją ma. Bardzo dziękujemy i zapraszamy na materiał.
A moją nadzieją jest Janusz. <laughs>
Wzajemnie jesteśmy dla siebie nadzieją, słuchajcie, dobrze. Wspaniali widzowie i goście N T V. Nasz projekt funkcjonuje prawie dziesięć lat. Wszystko przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Nasze konto, gdzie możecie przesyłać darowizny, widoczne jest na niniejszej planszy. Wielkie, serdeczne dzięki. Janusz Zagórski i cały zespół N T V.